Siemano, z tej strony Trederek, jest z nami dzisiaj smispl.
Jak to? Kłamiesz! Ty kłamiesz, jestem panda! Miss umarła na raka dupy i wyjechała do Holandii.
Tak, to ona. I to nie...
Mój kanał to panda.pl. Zapraszam do subskrypcji, tak? Lol, lovely. Jak jechałam po prostu launchera Lola, to po prostu tak po prostu.
Nami. O, porozmawiajmy o czymś inteligentnym, zanim wszyscy się załadują.
No i nami gra w pornografii.
Aha.
Takie rytmy.
Dobra. Ja oczywiście gram Jaxem. Gabrysia gra.
A czemu oczywiście? A czemu oczywiście? A skąd ludzie mają wiedzieć, że ty może byś grał Riven, no? No. I to już nie jest takie oczywiste.
No nie jest oczywiste, ale chodź na topa.
Może najpierw weszło do gry?
Witaj w Summoner's Rift.
This lot?
I co myślisz o tej nowej postaci?
Mam ją. Ha!
O Boże, wyciszę dźwięki. Dźwięk.
A więc tak, mam tą postać i zajebisty supportem, znerfią i będzie kupą.
Wrócił do gry. Let's go.
Let's go, bitches. Motherfucker, bitch.
Oczywiście starożytny bullet traderka.
Starożytny. Buty i pateczki. I love this shit.
Dzięki.
Ruchaj go!
Rucham! Rucham!
Ruchaj!
Nie mogę, bo wtedy znowu
Od tyłu go! Od tyłu go! No mówiłam, że masz rzodkiewkę i nie dosięgasz. <laughs> Pocisk wiem.
dam ci spidera i tyle.
<laughs>
Masz pająka. Z Minecrafta.
To wygląda trochę jak wampir, ale...
No dobra. Czekaj, jakby to zrobić nóżki.
Ty dostaniesz serduszko. I co? I co? Ej, oni mają junglera? Kurwa, dlaczego master jest na solo? Double bot? Ej, dwie Aszki na midzie. Ej, zauważyłam, że Aszka na midzie jest coraz bardziej popularna.
Masz pająka.
Wciąż wygląda jak wampir, a on zużył exhausta, tak?
Tak.
This fucking logic.
Jeszcze dzisiaj muszę jukeboxa nagrać, żeby w piątek wrzucić jukeboxa.
Że co, kurwa?
Trzech?
Trzech?
Pro.
Patrzcie, ile FPS-ów ładnie. I mi to nigdy nie przeszkadza.
Ile masz?
<laughs> Nie wiem dlaczego, ale zawsze Gabrysia jak ma mało FPS-ów. Nie, ja tak nie mogę nagrywać.
No, bo się nie da tak grać.
Ja normalnie tak gram, ja jestem przyzwyczajony.
Taki na dupę.
Ej, to w końcu kogo mamy? G i Kha'Zixa czy G i... Nie, Kha'Zixa i Shivany.
No, chuj wie.
Nie przeklinaj.
Bo mogę. To twoje materiały.
Kha'Zix, ty cioto.
No, this logic.
Oczywiście pewnie Lola wrzucę jutro. <laughs> Bo nie mam życia i nie mam co robić.
Tak, a później nie wrzucasz materiałów, bo nie będzie sobie przecież mam z jakim zajebistym człowiekiem do nagrywania.
I dzisiaj w ogóle wrzuciłem już Escape'a naszego.
No, to jest to.
Nie miałem co robić, <laughs> wrzuciłem dwa naraz.
Ale go gwałcę i to strasznie.
A! Mam 3 miniony. Jestem boski.
I mean, you know?
A!
<laughs> Bez sensu.
Aż zatańczę sobie z latarnią.
O Boże, jesteś pod latarnią.
<laughs>
O Boże, striptease dla gołych owieczek, po prostu.
Ej no! Ja chcę zrobić sobie na serwerze fajnego creepera różowego, a nie. A ta mi od razu tam creepera wybuchła.
No, tak na... Burdel! Burdel! Z owieczkami.
A ty mi od razu creepera wybuchasz, no.
Słuchaj, moje owieczki przynajmniej są sprowadzone z Polski, a nie z Rosji.
Słuchaj. Rosjanie, mamy ich dużo, więc sorry.
<laughs> A ten z mojego żartu!
Dokładnie.
Nakarmię tobą rybki. A jak nie, to zgwałcę cię. Da, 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 da. Dobra, przestań. <coughs> Ogar. Ui.
Zauważyłem, że Gabrysi już nie da się zryć mózgów.
Amazing rolling. Be hating. Wiesz, że już tam nic nie mam teoretycznie w głowie. Tylko coś, co mi pozwala mówić i...
Oddychać, myśleć.
No i tak jestem. Nie, myśleć to ja już nawet nie myślę. Pomysły
O, to będzie nudny meczyk.
to... Nudne to są twoje majtki. Co?
Co?
I co ty robisz?
Nie wiem, dostałam... W sumie nie dostałam mega, tylko sprawdzałam sklep, ale... Mniejsza.
Agata Pała.
Ej, ale oni są hamami, bo mi nie odpisali. Ja napisałam ładnie good luck, have fun, a te dziwki nic. Zero kultury.
Agata zsiepałe.
Agata move like Jagger, Agata move.
Fucking flash. A ty Shyvana wypindalaj stąd.
Wypij dalej z dupy trederka, bo on ma żonę i małego pieska.
Co?
Nie wiem. Bynajmniej jesteś bogatym rolnikiem, który ma bogatego pieska.
Tak, posłuchajcie. W Gabrysi szkole są uważane za bogatego rolnika.
Tak. To nie ja wymyśliłam, to wymyśliła Daria.
Mhm, teraz się tu...
Nie no, na serio wymyśliła to Daria, bo Daria jest zajebista, ona mnie nazywa pandą. Ja no mam moc zajebistości.
No i posłuchajcie.
Chyba to.
Teraz ostatnio... Dzisiaj to było dokładnie, nie powiem, tak było 20:30 chyba. Nie, 20. 32 się zakończyła rozmowa, 20:15 chyba się zaczęła. Gabrysia zaprosiła swoje psiapsiłki.
Ja nie mam psie psiółek. To są koleżanki.
I taką dziwną... Jak ona miała? Ewelinę?
To są tak.
Która się strasznie pluje.
Ona się nie pluje, Boże, to jest mikrofon w laptopie.
Ale sorry, ona mnie tak po mnie cisnęła, że musiałem jej coś powiedzieć prosto w twarz.
Ja nawet tego nie słyszałam. Nieładnie, nieładnie obgadywać ludzi.
Dajcie jej reportu za życie.
Tak, zwłaszcza, że nie wiedzą, jak się nazywa, tak.
Ewelina, tyle wam wystarczy.
Dużo takich, wiesz?
<laughs> Poczekajcie w znajomych Gabrysi na Facebooku.
Nie wiedzą, jak ma nazwisko. Jak powiesz, to zatłukę. Jak szmatę.
A jak powiem, to no właśnie, ty mnie zabijesz. I lajkujcie pod tym filmem, jeśli... Żeby Gabrysia kupiła sobie starter swojej.
Aha.
<laughs> Zanim to wstawię, to już dawno pojedziesz, ale ci.
Ej, no ja sobie kupiła, ale ja nie wiem, gdzie jest...
W normalnym w kiosku, w każdym kiosku i wtedy mi wyślesz numer, ja wtedy sobie kupię numer i będzie dobrze.
Nie wiem, gdzie jest kiosk. Czyli co, że jak jestem w Hej, to mogę mieć 0 złotych i pisać do ciebie?
Nie, bo musisz mieć co najmniej 0,01, żeby pisać do mnie, a masz na starterze 5 zł.
Aha, czyli wystarczy, że kupię sobie po prostu starter. A ile taki starter kosztuje?
5 zł.
5 złotych tylko? Taka karta w Hej, tak?
No. Starter z hej powiesz i tyle.
Jak 5 złotych to chill.
I wtedy ja sobie kupię i będzie dobrze.
Dobra, to czekaj. Nagrywam.
Do kogo piszesz? Co?
Z piciem.
No właśnie, Piciu czemu nie wrzuca filmiku, bo on coś tam kombinuje z tym, nie?
No, <laughs> on nie umie tego zmontować!
Wcale nie walnąłem głową o biurko.
I butelka rumu! Jaka chuja mi go tak...
Opowiedz tą ciekawostkę z czym to było? Z whisky.
A ja nie wiem. Aha, czy wiedzieliście, że z moczu cukrzyka można zrobić whisky?
Bo Gabrysi się nudziło i wcisnęła jakąś stronę dawajcie suchary.
By Facebook.
Lub wpisujcie suchary, nie wiem.
Ja to znalazłam na Facebooku i to nie jest suchar, tylko po prostu...
No ale później te kawały, co mi mówię.
A, suchar jest pełno. To jest na przykład, kto mieszka, kto ma najbliżej domu? Doktor House! Dlaczego na imprezach w kosmosie, dlaczego imprezy w kosmosie są nudne? Bo nie ma atmosfery! Kabum! Ps. Tak suche rzecz.
Madan im jebać suchary. <laughs>
Suchary, pandy i spółki.
Fucking fresh. Nie, co ty robisz? Ona chyba dostała laga. Lub tak mi się zdaje.
Mała szmatka.
Kurde, ty masz 40 milionów.
Bo I'm sexy and I know it! Oh. A wiecie, że 21 jest dzień orgazmu.
<laughs>
Trederek dziwnym trafem przyjedzie do Poznania. Dziwnym trafem do picia.
Cicho, to jest moja żona. <laughs>
Dlatego zrobię się orgazm. To wszystko wyjaśnię.
O Jezu, ja muszę sobie włosy umyć.
Niesamowite.
I muszę zobaczyć, jak na filmikach, żeby lewym górnym rogu była widać moja kamerka.
To jest easy.
Właśnie nie wiem, to mi powiesz po filmiku, nie?
No, tylko musisz mieć program, który nagrywa przecież z kamerą.
To mi w ten... <clears throat> Pokażesz po filmiku, ja ci to.
Co, masz kamerkę?
Co?
Trederek, masz kamerkę?
Mam kamerkę. Przecież gadaliśmy na Skype'ie.
A, to tak, ale ty sobie w dupę wsadź.
Tak, wiem. Radzi z okna.
Teraz będzie Giepek for the win.
Tak jak ostatnio próbowaliśmy nagrać i się obraziłaś, bo nie zaczynało.
To było trollo wielkie.
Trolololo. To chociaż mogłaś dać mi nagrać do końca.
This arrow.
This proud.
A ja tu sobie... Pyk!
<clears throat> Dobra, ja blusę zrobiłem, chociaż mogę ci odstawić.
No bo ja w sumie wszystkiego potrzebuję mankę. Bo mankę mam z dupki ten. La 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 la. Dobra, nie przestaję. Zaczynam się sama powoli siebie bać.
<laughs> Normalka. Ciekawe, co twoja mama myśli na ten temat.
Wiesz co będzie dziwne? Jak ja się upiję, to ja się boję, co wtedy będzie.
Pamiętaj, ja przyjadę do Poznania i pijmy. <laughs>
Okej, ale nie mogę się upić, bo wiesz, rodzice, mamusia, życie. A, gwałt!
Zniknęli mi gdzieś, więc sorry.
Aha. No report for no help and noobs and report i zjebaliśmy to strasznie.
Tak.
Tak.
A mi noga swędzi.
Oszedłeś!
Nie, noga mi swędzi. Maniek, noga mi swędzi.
Eniu!
Noga.
Dojdź!
Noga.
Dojdź!
Noga.
Dojdź! Ten singed! This singed! Siedzi w krzakach i umrze. Śmiercią.
Noga mi swędzi. Kobieta, noga mi swędzi.
On jeszcze ją zabije! On ją jeszcze zabije! On ją kurwa zabije!
Nie.
Zabił ją! Good job!
By jeszcze go zabił.
Patrz.
Dajesz signet. Czy jak ty tam masz? Zeksuj!
Nie dobiegłam.
<laughs> Tutaj pingniemy, tutaj pingniemy. Good job. RMFAO, baby. Aha.
Daj mu, że należy się wycofać.
Co?
Daj mu, że należy się wycofać.
Niech nam pomoże pusznąć. Ta.
Po co puszować?
Trederek wlazł od razu w stuna.
Bo you genius? Wara mojego trederka ruszać.
Spindalaj ode mnie. I zostaw Gabrysię.
No fuck you, bitch! Takie laki.
Też mam laga.
Laki, a nie lagi, ale mniejsze.
No mam lagi.
Gwałcą mnie, gwałcą mnie, gwałcą mnie, bardzo, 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 bardzo mnie gwałcą.
Ale zginąłem i mamy 1-3.
Thank you. I butelka rumu!
Pierwszy raz gram Jaxem.
LOL!
No.
Co wiesz, że umiesz grać z wszystkimi postaciami?
<laughs> No ale na tym koncie pierwszy raz gram Jaxem i jak są nowe itemy i na sezonie pierwszym ogarniałem tak Jaxa, a na drugim i trzecim nie. W ogóle trzeci się zaczął.
Nie?
No właśnie. Ale ja się boję, jak wejdą te nowe itemy do sezonu trzeciego.
Cytat picia. Wyobraź sobie te nowe itemy, jak dojdą.
Ten arrow wyraża więcej niż 1000 słów.
Prawda. Przepraszam, napiję się.
O, tak pić. Alkoholikiem jesteś.
Ale wlazłaś.
Tararara, tararara.
<laughs> I ten G.
<clears throat> This master. Master, proszę, szaster.
Master. <laughs> Właśnie chciałem to powiedzieć. W ogóle on dodaje jakieś filmiki tak.
Nie.
A zabiłem! Zabiłem, czuję się pro? Czuję się pro? A teraz mi zsić. <laughs>
This singed.
Ja nie tankuję, nie ma mowy.
Ja mam za mało many nawet i życie.
Gdzie rozwaliłem?
<laughs> Sksułam wieżę. Jestem taka zła.
Ta chamskość, nie?
Tak.
No kurde, gdzie jest Hecarim? Goniłem go przez całą mapkę i gówno wyszło z tego.
Zrobisz go większą.
I co myślicie? Właściwie, co moi czterej widzowie myślą na temat nagrania serii... Fuck my life?
Umierasz!
Serii Fuck my life?
Ej, to moja seria!
<laughs> Nie no, co ty. Nagranie serii Single Block Change, jak to było?
Challenge.
No. Jezu, nie umiem nad tego wymówić poprawnie.
Nie. Lucky today?
Co myślicie na tym? Moi czterej widzowie na...
Wiesz, oni ci nie napiszą.
Tak, wiem.
Life is brutal. Nie płakaj.
Ale nie no, ja bym chciał, żebym miał już chociaż 30 widzów, którzy się regularnie... Nie, czekaj.
Co? Wiem, że są teraz święta, ale takiego prezentu nie dostaniesz.
Chciałbym mieć taki prezent.
Ludzie są brutalni.
Jeszcze będzie trzeba na święta złożyć życzenia. Od widzów.
Tak, 4 widzą wszystkiego najlepszego traderka.
Ta boskość.
A mi podesrał!
Taki zły bebok.
Jeszcze ten spalił ulti. Wkurzają mnie takie kutasy. Jestem nobem!
A to nie są kutasy, to są postacie. Hale joke'i.
Jestem nobem.
No. Nie zaprzeczę.
I to czuję w moczu.
Okej. Czyli czujesz to w moczu. Czujesz to w moczu.
A ty tego nie czujesz? Chcesz poczuć?
Masz rzodkiewkę.
Ale nie to! W ogóle jaką rzodkiewkę? O co ci chodzi z tą cały czas rzodkiewką?
No masz rzodkiewkę.
Raz ci powiedziałem, że ktoś lub coś tam sobie wsadzał coś do dupy, a ty od razu.
Rzodkiewkę.
No, rzodkiewkę, ale już nie powiem kto.
Rzodkiewkę. No masz rzodkiewkę. Life is brutal.
Nie ja. Coś na D.
Ale no, ty też masz rzodkiewkę, bo nie było czuć, bo to było tak, że powiedziałam, że powiedziałeś, że dochodzisz, a ja powiedziałam, że ja nie czuję. A po czym ty powiedziałeś, a Dudzisław czuje, a Dudzisław powiedział, że on też nie czuje i że wyszło, że masz rzodkiewkę.
Fuck off. Wiesz, że cię nie słuchałem.
Ale widzowie słuchali.
Jacy widzowie?
Mam 30.
Masz mnie w polecanych na kanale?
Nie. Life is brutal.
No to nie zobaczą tego filmiku, wiesz o tym.
Life is brutal.
Sexy lady, swoop. Nie wiem, czemu na każdych filmikach zaczynam śpiewać.
Bo to można. Bo śpiewanie jest spoko, bo śpiewanie jest się, bo dobrze o tym każdy wie. Powinnam się ogólnie pakować. Ale w sumie nie mam co pakować, bo moja mama zrobiła mi pranie, mam takie kubki czystych ciuchów, to najwyżej to się weźmie.
<laughs> Zapomniała wszystkiego, a to tak naprawdę ręczniki.
Ej, nie, to są moje bluzki.
Albo jakieś szmaty.
Ej, dzięki.
No przepraszam.
Dzięki. Mam seksowną bluzę czerwoną. To nie jest szmata.
I tak ci kupuję bluzę pandy. <laughs>
I ten śmiech mis. Ale ja im dużo robię. Giepek for the win. Ten refleks. That refleks.
A tutaj, zaraz tutaj. Ja idę sobie na minion. W ogóle język mi cały czas parzy od kolacji.
Jak można ci parzyć od czekoladki?
Od kolacji!
Dobra.
No co za misfortune moja farma! Co za idiotka, zabiję ją kiedyś.
Towera. Towera weźmiemy z... Patrz, no patrz, jaka dziwka mała. Wiesz, że oni przyjdą nas wyruchają tak porządnie?
Wiem.
Że cię dupa cię tak bolała, że nie wstaniesz. To jest smutne.
Nie. Bo im nie dam.
No, nie musisz się dać.
Zaszyję sobie dupę.
<laughs> Rozprują ci ją. <clears throat>
Zaszyję sobie dupę, zakleję taśmą, włożę metalowe gadki na szyfr.
No, mi się przypomniało coś takiego, jak kiedyś mama mi dawała klapsy i mnie strasznie bolała pupa po tym.
Potrzebuję blue.
I ja sobie złożyłam poduszkę w gacie i teraz, mamo, możesz mnie bić, wiesz, że ja ci zakoszę.
Coś mówiłaś?
Kurwa! Pocisk nie doleciał.
<laughs> Doleciał.
Ale mi się bardziej przydał. Nie, nie doleciał, bo ty już miałeś, a było słychać dźwięk wystrzeliwanego tego.
A to dobre.
O, zbiorowy gwałt, tak!
<laughs>
Tak, dalej, sexy ladies!
<laughs>
Sexy lady! O, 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 o.
Moja latarnia ma już dosyć. <laughs>
Za dużo tam klientek!
Dokładnie. Ej, zauważyłeś, że <laughs> tak, był Jax, nie? Dwie dziewczyny i ty, nie? Miss Fortune i Ashley były to dziewczyny, tak a propos, a ty to jesteś facet, nie?
A dzięki za pomoc mojego teamu, zajebiste naprawdę.
No, chyba widzisz, że klepie.
Tak.
Ha, trupy. Jarosław, łop, łop, łop. No Jezu! No, KS!
Kurwa! Mała sucz.
Spaliłem flesza, spaliłem wszystko.
A ja już chciałam zabić. No nawet nie zdążyłam wycelować.
Ja myślałem, że asystę dostałem 62 golda za niego.
A jest. Co to kurwa jest? Dasz mi jakieś kile, bo masz 6.
Yep. Jak się znajdą jakieś.
I pewnie nie ma nic dla mnie.
Jest, dosyć dużo. I ten ulti. O!
You sexy
Niech skończą, bo ja chcę taki 24-minutowy odcinek wstawić. Wow, ale ktoś spingał mapę, widzieliście to?
Miss Fortune. Si, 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 dziwko. Bo jak nie, to trederek zgwałci w nocy cię.
W ogóle, co mi powiecie, ludziki, jeżeli sądzicie o tworzeniu burdelu owieczek?
Na serwie Trederka.
Takich różowych jeszcze.
I kto chce, dam IP.
I tak ci nikt nie wyjdzie. Wiesz o tym.
Wiem. Dlatego chcę dać IP. <laughs> This power. Signet Pro, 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 Pro. No ale mi podesrała sucza!
Ja się tak nie bawię, nie mam żadnego killa, ja się tak nie bawię!
Ja tak samo.
No masz przecież 6 kili!
No ale miksują wszystko. Macie szmaty. Macie. I zsijcie. Ja wam nie dam nic już więcej. Oprócz Gabrysi.
O Boże, to tak mi się skojarzyło.
O Boże! Nie, Gabrysia, weź wyjdź, już ci nie dam. <laughs>
I to nie moja wina, że mnie zboczasz.
Zamiast zobaczyć, napisałem zboczysz.
No, nie zbaczasz. Przez to masz wszędzie skojarzenia.
Zboczysz.
Everyday aż skojarzenia! Nie wiem, jakie skojarzenia po angielsku. To jest smutne.
Ty taka dobra z angielskiego, a nie wiesz. Idę do mamy. Sorry, odbiło mi się. Sparta. Ja w ogóle sobie trendę nie kupię. I Dianę najpierw. <laughs> Widziałaś jej ulti?
Kogo?
Ashi.
Nie.
Ona użyła, jak Signet ją przerzucił. Czyli w nikogo nie trafiła jak zwykle.
Genius.
Everyday Ashe. Ja jestem bogatym rolnikiem. <laughs> Nie mogę, moja opinia w waszej szkole, no. Jesus.
Boże, dwa razy o tobie pogadaliśmy i to wszystko.
Albo opinia, czekaj, kogo? Eweliny. GG.
GG.
Dobra, więc w tym odcinku.
To komentujcie, subskrybujcie, hejtujcie Trederka. Wbijać mój kanał to smispl, więc subscribe me, bitch.
Dobra.
Tak.
Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie także Gabrysię i mnie. Dziękuję za oglądanie. Miłego dnia.